Od góry Hor szli Izraelici w kierunku Morza Czerwonego, aby obejść ziemię Edom. Podczas drogi jednak lud stracił cierpliwość i zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi: Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, także wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: Zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. I wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: Sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził więc Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogoś wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, pozostawał przy życiu. Ta historia oczywiście kojarzy nam się od razu z krzyżem Chrystusa. Wąż umieszczony na palu to tak jak patrzymy dziś na Jezusa umieszczonego na krzyżu. Ale spójrzmy jeszcze na niektóre szczegóły w tym opisie. Izraelici, którzy wyszli z niewoli egipskiej, Bóg cudownie wyzwolił ich z tej niewoli, zaczynają mówić przeciwko Bogu i Mojżeszowi. Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył nam się już ten pokarm mizerny. Znaczy, nie jest tak, że nie ma co jeść, że umierają z głodu. Uprzykrzył nam się ten pokarm mizerny. To jest główny problem. Czyli nie widzą tego, co Bóg im dał, że wyprowadził ich z niewoli. Oni tam cierpieli, im tam było bardzo trudno. Prosili Boga, żeby ich wyzwolił. Kiedy Bóg wyzwolił i dał im obietnicę ziemi obiecanej, gdzie będą wspaniale żyć. Teraz jest jakiś moment, który muszą przeżyć pewne trudności, to oni już mówią przeciwko Bogu, przeciwko Mojżeszowi. Lud stracił cierpliwość. Lud stracił cierpliwość. Nie mogą przeżyć jakichś pewnych trudności, które nie są straszne, nie są jakieś tragiczne. Po prostu trzeba jakieś niewygody przenieść, niewygody podróży, drogi, pielgrzymki. Nie zaczynają złościć się, stracili cierpliwość, mówią przeciw Bogu i Mojżeszowi. Jak często my też tak się zachowujemy, że tyle żeśmy otrzymali od Pana Boga i tyle nam Pan Bóg jeszcze obiecuje. Teraz może być jakieś, jakaś trudność, mo- mogą być jakieś problemy w życiu, ale to nie jest tragiczne, można to przeżyć, tylko trzeba trochę wytrzymać jakieś trudności, przeżyć, zacisnąć zęby, przetrwać jakieś trudne momenty. Nie zaczynamy narzekać, zaczynamy biadolić, zaczynamy Protestować, buntować się, mówić coś złego, czy o Bogu, czy o Kościele, czy o kimś konkretnie. Nie umiemy przeżywać pewnych trudności, które są czymś normalnym w przejściu od jednej sytuacji do drugiej. Nie umiemy zauważyć, ile nam Pan Bóg dał. No jeśli Pan Bóg nam tyle dał, no to możemy coś dać z siebie. Możemy też poświęcić się jakoś trochę, przeżyć jakieś trudności. Uprzykrzył nam się ten pokarm mizerny. Wielki Post jest takim dobrym czasem w ciągu roku, żebyśmy się uczyli przeżywać trudności, że gdzieś przyjmujemy jakieś niewygody, jakieś trudności życia jako taka duchowa ofiara. I to jest piękne przeżywanie Wielkiego Postu, jeśli nie tylko my sami postanawiamy, że czegoś nie będę jadł, czy czegoś nie będę robił, ale jeśli przyjmujemy cierpliwie trudności życia. Wielki Post więc łączę to z krzyżem Chrystusa i nie będę narzekał, nie będę się złościł, przyjmuję to, co jest, żeby razem z Jezusem nieść krzyż. Zesłał Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, także wielka liczba Izraelitów zmarła. Czy nie widzimy dziś takich węży o jadzie palącym, że umiera wielka rzesza ludzi? Możemy zauważyć pewną analogię, że i dziś, i w naszych czasach są takie sytuacje, gdzie umiera jakaś wielka ilość ludzi. I to są właśnie te węże o jadzie palącym, które są pewnym skutkiem tego działania narodu, skutkiem tego odrzucenia Pana Boga, skutkiem tego, że człowiek zaczyna się buntować przeciwko Panu Bogu. Nie, nigdy to na dobre nie wychodzi człowiekowi. Ale co jest ciekawego, że Izraelici odczytali ten znak, że przyszli do Mojżesza mówiąc, zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciwko Panu i przeciwko Tobie. Ważne, żebyśmy my przeżyli coś takiego, że uświadamiamy sobie, że to zło, które dzieje się wokół nas, w nas, czy w ogóle w świecie, to jest skutek naszego grzechu. Więc musi być to uświadomienie sobie grzechu, musi być to nawrócenie, pokuta, to przyjście do Pana Boga i do Kościoła, tak jak tu przyjście do Mojżesza, żeby przyznać się, zgrzeszyliśmy przeciw Panu i przeciwko Tobie. Zgrzeszyliśmy przeciw Panu. Ważne, żeby było to uświadomienie sobie i to, ta pokuta, ten żal za grzechy, to przyznanie się, zgrzeszyliśmy. I wtedy Pan Bóg daje ratunek. Sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Widzimy krzyż, że jak zły duch ukąsił nas swoim grzechem, to my, jeśli będziemy patrzeć na krzyż, jeżeli będziemy jednoczyć się z ukrzyżowanym Chrystusem, ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, to On da nam życie, On da nam uzdrowienie z wszystkich naszych grzechów i słabości. Dlatego powinniśmy, zwłaszcza w tym czasie teraz, częściej patrzeć na krzyż i rozmyślać o męce Jezusa Chrystusa. Powinniśmy to jeszcze przeżywać. Ale spróbujmy też inaczej jeszcze spojrzeć na to wydarzenie, że Izraelici musieli popatrzeć na węża, wę-, węże ich kąsały i wąż był znakiem zbawienia. Spojrzymy na krzyż. Krzyż to jest miejsce strasznej, haniebnej śmierci, a jednocześnie krzyż jest znakiem zbawienia. I coś takiego może być też w naszym życiu, że to, co nas niszczy, Może być też znakiem naszego zbawienia. Na przykład grzechy, które nas niszczą. Idziemy do spowiedzi i mówimy te grzechy na spowiedzi i te grzechy wypowiedziane są dla nas znakiem zbawienia. My już inaczej mówimy. My oddajemy te grzechy i przyjmujemy odpuszczenie grzechów. Ale jeszcze raz trzeba spojrzeć na tego węża, który nas ukąsił, na te grzechy. I może też w naszym życiu, jak gdzieś na przykład się pokłócimy, na przykład małżonkowie się gdzieś pokłócili, czy w jakichś innych relacjach, gdzieś jest jakaś kłótnia, konflikt, jest jakaś przyczyna pewnego konfliktu, później warto by się spotkać i porozmawiać. Jeszcze raz spojrzeć na tę sytuację, jeszcze raz ją omówić, jeszcze raz popatrzeć na tą przyczynę konfliktu, żeby już nie w nerwach, nie w buncie, nie w jakimś proteście, nie w złości, ale spokojnie też może na modlitwie przeanalizować, przedyskutować, porozmawiać o tym i może się okazać, że ta rozmowa będzie właśnie takim znakiem zbawienia. Jeszcze raz trzeba popatrzeć na węża, który nas ukąsił. W Ewangelii dzisiaj słyszymy słowa Jezusa. Jezus powiedział do faryzeuszów: ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać w, i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny i ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego, a oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną, nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Iluż to ludzi umiera w grzechach? Umiera bez spowiedzi, bez nawrócenia, bez Pana Boga. Czasem rozmawiam z jakimiś ludźmi, którzy są może jakoś wierzący, może niewierzący. Mówią, a no gdzieś tam nas ochrzcili. I mówię, słuchajcie, no to trzeba by jakoś może przybliżyć się do Pana Boga, trzeba by jakoś zacząć się modlić, chodzić do kościoła. A nie, to może kiedyś przyjdzie czas, teraz jest praca, teraz nie ma czasu na to. I z jednej strony deklarują się, że są wierzący, że są ochrzczeni jak najbardziej, ale kiedy proponujesz im coś więcej, to jakoś nie widzą takiej potrzeby. Pomrzecie w grzechach swoich, jeśli nie uwierzycie, że ja jestem, jeśli nie przybliżycie się do Jezusa, jeśli nie otworzycie serca na nowo dla Jezusa, pomrzecie w grzechach swoich. Często w ogóle w tym życiu wielu ludzi zupełnie nie, nie zdaje sobie sprawy z tego, jakie mogą być konsekwencje takiej byle jakości wiary, czy żadnej wiary, może tylko teoretycznie są ochrzczeni, ale jeśli się nie nawrócimy, jeśli się nie otworzymy na Pana Jezusa, jeśli nie przyjmiemy Jego przebaczenia, Jego miłosierdzia, jeśli nie spojrzymy na tego węża, jeśli nie spojrzymy na krzyż Jezusa, to może być coś takiego, że pomrzemy w grzechach i potem może być wielka trudność z naszym zbawieniem. I co tylko dlatego, że teraz nam się nie chce, otworzyć się na Pana Boga, możemy stracić szczęście wieczne? Czy my sobie to uświadamiamy? Trzeba by porozmyślać nad tym i po pierwsze sam, samymi się nawracać, a po drugie modlić się za tych, którzy jakoś nie uświadamiają sobie tego, co to znaczy przyjąć Jezusa, uwierzyć, że jak mówi Jezus, ja jestem, czyli imię Boga. Trzeba się modlić za takich ludzi, którzy umierają w grzechach, umierają bez nawrócenia, bez spowiedzi, bez pojednania z Bogiem. Starajmy się przeżywać te ostatnie dni Wielkiego Postu jako czas nawrócenia, czas pojednania, czas przybliżania się do Jezusa, odkrywania tego, że On jest, On jest naszym Bogiem, On jest naszym Panem, On jest naszym Zbawicielem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Nojabrska, gdzie wczoraj skończyliśmy rekolekcje wielkopostne. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.